Witam serdecznie, Krystian Śmiałek, FightSport kropka p l, a ze mną Janik, siemanko.
Siemanko, witam serdecznie.
Jak tam, wa- bo ty debiutujesz, co nie?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o tą organizację, debiutuję, będzie moja pierwsza walka. No i oglądajcie jutro, bo naprawdę będzie ciekawie. Trzeba wykupać pay-per-view, pamiętajcie o tym.
Był stres na media treningu, na ceremonii ważenia?
Właśnie stresu nie mam, jakoś jest ze mną taki delikatny, ale akceptuję go i jakoś mi nie przeszkadza w tym, żeby tutaj występować i cokolwiek robić. I z tego bardzo się cieszę, bo myślałem, że będzie o wiele gorzej.
A jak nastawienie w ogóle przed walką? Jesteś gotowy w stu procentach? Czy jakaś kontuzja może była?
Eee, co do kontuzji, e, coś tam było, ale nie wypowiadam się na ten temat. Eee, żeby doszło wszystko pięknie do walki. Jak coś, to jestem sprawny, wszystko działa, e, ale to zobaczcie jutro, jak to wszystko będzie wyglądało, nie?
I jak ta walka w twoim wykonaniu będzie wyglądała?
A. E, moim zdaniem, no, będzie knockout. Będzie knockout, w której rundzie sami zobaczycie, ale czuję, że będzie ciężki knockout.
Jesteś mega pewny siebie. Dlaczego?
E, bo czuję to. Czuję to, że po prostu wygram, nie? Nigdy nie... walczyłem już, nie miałem takiej pewności kiedyś, a teraz po prostu mam takie przeczucie, że to jest to, gdzie tu naprawdę czuję, że pokażę rozpierdol, dlatego oglądajcie jutro.
Witer, moim zdaniem, będzie ciężkim przeciwnikiem. Jest boostowany przez Alana Kwiecińskiego. Widać, że to jest kawał chłopa, pewny siebie. Nie obawiasz się trochę tego rywala?
Nie, nie obawiam się. Tam trener, no wiadomo, coś tam wyuczy, ale ja też mam zajebistego trenera, który się znam na mnie, trenowaliśmy razem bardzo długo czasu, wie, co jest dla mnie dobre i wydaje mi się, że jutro w walce pokażę to, co naprawdę poka- to, co naprawdę potrafię.
A kto jest twoim trenerem?
E, Patryk, e, nazwiska nie zdradzam, e, pseudonim Fazi.
Okej. A długo już trenujesz?
E, trenowałem rok czasu, potem była przerwa i teraz e, dostałem informację na ostatnie dwa tygodnie przed galą, że walczę i przygotowywałem się dokładnie dwanaście dni.
W ogóle karta walk na Prime zawsze się zmienia, jest to po prostu dynamiczne. Nie bałeś się trochę o tą swoją walkę?
Nie, nie bałem się, czułem właśnie się pewnie, że, że ta walka będzie, no bo dymy na konferencji były, pod, poddymił mnie, zdenerwował, ja wybuchłem, no i czułem, że po prostu ta walka się na sto procent odbędzie, nie?
No bo zmiany w twojej walce też były, bo wy w turnieju mieliście się bić z tego, co rozmawialiśmy wcześniej.
Tak, tak, mieliśmy się bić w turnieju, ale z racji tego, że mnie zaatakował, ja wybuchłem, emocje poszły, konflikt powstał, to dali nam walkę jeden na jeden.
No dobra, i co po tej gali? Kto kolejny?
Eee, kolejny, no to myślałem nad Czarnym Polakiem i Olejnikiem, bo też takie, no, dużo gadają, mało robią, ja nie lubię takich ludzi. Ogólnie ten, kto mi przeszkadza, ten, kto tutaj za dużo kozaczy, to zawsze, e, zawsze, no, zaczepiam taką osobę, bo ja nie lubię takiego kozaczenia, nie?
Ale że dwóch naraz, czy po kolei? Jak?
Chciałbym tak, żeby była zmiana, że jeden wchodzi na jedną minutę, potem drugi albo na półtora minuty, to już kwestia dogadania, nie?
Czarny Polak ma w tym doświadczenie, bo on chyba walczył w takiej formule właśnie.
Tak, ma doświadczenie, ale ja też mam doświadczenie, więc...
No dobra, no to czekamy na jutrzejszą walkę, dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.